Witajcie serdecznie, VIkingOdkrywca. Tym razem pokażę Wam dom, w którym mieszkaliśmy przez ostatni miesiąc. Mieszkaliśmy, ponieważ dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy tutaj jesteśmy. W nocy, o trzeciej w nocy zamówiliśmy sobie stąd tricykla do Bacnotan. No i stamtąd partasem będziemy jechali do Manili, gdzie będziemy, gdzie zostaniemy jeszcze przez dwa dni. Także jakieś wideo ciekawe Wam pokażemy, również z Manili. No i będziemy wracali, niestety. Miesiąc strasznie szybko minął. Także dzisiaj pokażę Wam dom rodzinny mojej żony, jak to wszystko wygląda. Idziemy. Tutaj bardzo dużo czasu spędzamy. Na tym spędzałem bardzo dużo czasu. Hamak nazywa się Dujan. Dujan. Tutaj przeważnie jedliśmy śniadania. A tutaj, jak pewnie pamiętacie z wcześniejszych postów, to jest bumba, czyli pompa. A to niebieskie wiadereczko to tabu. Tu przeważnie braliśmy prysznic, mimo że w domu jest normalna łazienka, są nawet dwie łazienki. Znacznie przyjemniej było kąpać się tutaj na świeżym powietrzu. Zaczniemy od ogrodu. Tutaj macie domek bambusowy, który się nazywa Bahay Kubo, czyli domek bambusowy. Wieczorami kolacja w tym miejscu, później wylegiwanie się na drugim dujanie. To są psy. To jest Puglat, czyli łysy. To jest Dagler, najbardziej głupi pies na świecie. This is my wife, to jest moja żona. A tutaj jest Ring King King, Ring King King. Cześć, cześć, cześć. A tam są jej maluchy. Gdzie one są? Przeniosła je. Ostatnio leżały tutaj, a teraz są tutaj. Nie wiem, czy widzicie tam te małe kluchy. Co? Kolacja jest później. Siedem małych piesków. Niestety, znaczy niestety, żeby nie było, one nie są do zjedzenia, one są na wydanie. Eee, tutaj, pamiętacie, udostępniałem też zdjęcia. Tu przeważnie piekliśmy ryby. I generalnie to miejsce tutaj mógłbym nazwać jako rzeźnia, ponieważ wszystkie świnie i wszystkie kozy były właśnie tutaj zabijane. No i parę kroków i jesteśmy na plaży.
Tam wcześniej pokazywałem Wam Trinity Resort. Tutaj wyspa Imuki, czyli wyspa Cipka. Też pamiętacie, jeżeli oglądaliście, jeżeli nie, to zapraszam, żebyście sobie włączyli wcześniejsze odcinki. Tam dzieciaki wracają na bambusowej łódce. A to, proszę Państwa, to jest filipińska sortownia i utylizacja śmieci. Tu nie ma żadnej firmy, która zabiera śmieci, więc każdy sobie radzi jak tylko może, więc wszyscy dookoła palą śmieci. I to akurat nie jest fajne, ponieważ jak cała wioska zacznie palić śmieci, to jest, to jest tragedia. Wracamy, żeby Wam pokazać dom z drugiej strony i od środka. Nagler, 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 Nagler. Zobaczcie, co dzisiaj zrobiła moja żona. Pies też ma być modny, więc ma pomalowane pazury. Wszyscy dzisiaj sobie robili pedicure i manicure, więc i pies ma. Słuchajcie, wchodzimy do części zwa-, tak zwanej brudnej kuchni. Tutaj wcześniej normalnie rozpalaliśmy ogień, żeby coś ugotować. No ale stwierdziliśmy, że rodzice kupili dwie maszynki gazowe, więc dokupiliśmy im po prostu jedną butlę. Co jest masakra, bo taka butla kosztuje tyle co w Polsce. Tutaj jest jedna łazienka. Dodatkowo to jest taka łazienka, którą najlepiej jest wykorzystać, jak się wraca z plaży. Człowiek jest trochę brudny, bardziej upiaszczony, więc to jest tak zwana brudna łazienka, można by to tak nazwać. A teraz wchodzimy do kuchni normalnej. Jest ciemno. Pewnie nic nie widzicie, no ale trudno. To jest normalna łazienka. Toaleta, prysznic. I tak używaliśmy zawsze wiaderka z wodą, mimo że normalnie można korzystać z tego. Kuchnia kuchnią, gaz gazem. Tutaj też czasami jedliśmy. Można by nazwać, że to jest jadalnia. A stąd od razu widok na plażę i na domek bambusowy. I have to show it for my parents also. Tutaj jest salon z kinem. Bardzo często urządzaliśmy sobie mm, seanse filmowe tutaj. Oglądaliśmy sobie filmy również. Tutaj jest jeden pokój Asi siostry, a tam jest pokój taty i brata, no i kapliczka. Kapliczka domowa, bardzo ważna część w filipińskim domu. Wcześniej pewnie pamiętacie, pokazywałem Wam błogosławieństwo domu. To się wszystko odbywało właśnie przy tej kapliczce. No i jeszcze góra.
Góra. Jeden pokój nieużywany. Hmm? Pokażę wam. To jest pokój, który w ogóle był nieużywany. On jest w ogóle nieużywany z tego względu, że z piątki rodzeństwa tylko dwójka jest w domu. Reszta pracuje za granicą. Więc tutaj to był taki składzik po prostu, który sobie zrobiliśmy na nasze, na nasze pierdoły. To jest wyjście na ulicę. Wyjście na taras. A tutaj mieszka babcia, która właśnie tam jest na dole. Szyje sobie. Babcia ma osiemdziesiąt pięć lat. A z tego okna widok na morze. To drzewko, które tam widzicie, z takimi długimi, długimi, suchymi owocami. To są już owoce, które się nie da zjeść, ale jak są świeże, to są bardzo pyszne. Nazywa się to w różnych częściach Filipin kalamungaj albo mungaj. Tutaj to jest mungaj. Zamykamy drzwi. Zamykamy drzwi i idziemy do naszego pokoju. My sobie wybraliśmy ten mały pokój z tego względu, że ja nie wiem, dlaczego my go wybraliśmy. Tamten jest większy i no nie wiem w sumie <laughs> dlaczego, nie wiem dlaczego wybraliśmy, ale tak wybraliśmy. W każdym razie rodzice zrobili nam prezent i kupili nam klimatyzację. Z tego względu, że moja żona też dwa lata, dwa i pół roku nie, nie mieszkała tutaj w domu i dla niej też jest dosyć ciężko. Lustro. No i generalnie tak to wygląda, czyli yy, to jest dom, który określiłbym jako dom no, klasy średniej na Filipinach, czyli generalnie jest wszystko, jest woda, jest prąd, jest gaz. Yy, jak pada, nie leci na głowę, bo to z tym różnie bywa tutaj. Niektóre domki dookoła wyglądają no, dosyć biednie, a niektóre, w szczególności jeżeli rodzina pracuje za granicą, tutaj niedaleko yy, sąsiadów rodzina pracuje na Hawajach, no to chata jest tak wyrąbana, że, że szok. Po prostu w Polsce taki, takich domów nie widziałem. Samochody też. Jeżeli już jakiś tutaj jest samochód, to to są samochody terenowe. Także mały kącik ze wspomnieniami mojej żony. Taras, na którym spędzaliśmy sporo wieczorów.
Z widokiem na dom babci. Storm is coming. Idzie burza. No i tak to wyglądało. Także ostatni dzień dzisiaj tutaj i następne wejście, jeżeli będzie, no to będzie z Manili. Także mam nadzieję, że każdemu się podobało to do tego czasu. Tak jak oglądaliście. Za wszystkie lajki bardzo dziękujemy, za wszystkie komentarze i tak dalej. I, i co? No i generalnie idziemy dzisiaj pływać jeszcze wieczorem na tą wyspę i kolacja i trzeba spać, bo jutro wcześnie rano trzeba wstać. Się kończą powoli wakacje, szkoda strasznie, bo zapomniałem w ogóle o wszystkim tutaj. To jest idealne miejsce, żeby po prostu wyczyścić sobie umysł z wszystkiego. Kompletnie z wszystkiego. Tutaj czas płynie zupełnie inaczej, począwszy od tego, że bardzo szybko zrobi się tutaj ciemno. Godzina szósta, tak jak wam już wspominałem wcześniej. To jest już ciemniutko. No i co? Żal, naprawdę żal wyjeżdżać, bo wiem, że za chwilę nastanie ten, ten czas i dla mnie to będzie dosyć ciężkie, a w ogóle nie, nie, nie mam pojęcia, znaczy wiem na pewno, jak bardzo trudne to będzie dla mojej żony. Tym bardziej, że no, dwa i pół roku nie była w domu. Następny raz chcielibyśmy przyjechać tutaj też w przyszłym roku, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Także ostatni rzut oka na Parawir. I ten pies zawsze, zawsze ze stojącym dytkiem. Po prostu nie wiadomo, o co mu chodzi. Także wielkie dzięki, że byliście z nami przez te wszystkie odcinki. I pamiętajcie, że to nie jest koniec. Jeszcze jedziemy do Manili. I yy, nastąpi również kontynuacja tego kanału po naszym powrocie. Z racji tego, że jesteśmy mieszanym małżeństwem yy, i mieszkamy w Danii, wydaje mi się, że zawsze jest coś ciekawego do pokazania. Także nie rozstajemy się z wami na zawsze, rozstajemy się po prostu z tym miejscem. Także do zobaczenia w następnym wejściu w Manili. Miało nie być wideo, a jest wideo.
Awokado, papaja, spice. Tutaj widzicie awokado, tu jest papaja i guawa. A tutaj możemy szpiegować, szpiegować sąsiadów. Monkey.
No.
Żarty żartami, kończy się.
Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin ay Totoy Bibo. O ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, bentang-benta. Lahat lumuluwang mata pag ako'y nakikitang palapit na.
It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember M, remember E, remember me, Totoy Bibo.
O ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw.
Sumayaw, bibong-bibo gumalaw.